Kolejny dzień w garażu, dalej stolik na planie. Teraz będzie taki mądrzejszy odcinek, bo pojawi się jakieś CNC, mój drukowany bieda ploter. Będę chciał sobie zrobić takie oto fronty. Tu już sobie jeden zrobiłem, tak testowo. Tym razem sobie program przygotowałem we Fusion 360, bo ostatnio rozważam opcję, żeby jednak kupić sobie licencję tą roczną, bo wychodzi całkiem spoko, a jednak komfort pracy w takim Fusion jest 100 razy lepszy, aniżeli w tym FreeCADzie. Jakoś tak nie mogę się jeszcze do niego przekonać, no ale dobra, można to pominąć. Tu może pokażę, jak wygląda program. Wiercimy dziurę. Tutaj wiercimy drugą dziurę. Następnie frezujemy taki otwór na dwa razy. On będzie miał większą średnicę z góry, mniejszą na dole. To samo po drugiej stronie. I potem będę to jechać dookoła. Plan mam taki, aby zbierać tu 5 mm na raz. Mam nadzieję, że to się uda. Także tu mamy te dwa przejścia, już jesteśmy na centymetrze głębokości. I w ostatnim przejściu będę robić sobie takie uchwyciki, jak tu było widać go, żeby ten materiał się trzymał i nie wypadł z ramki i tam coś złego się nie stało. Potem to sobie, że tak powiem, manualnie wytnę. Jeszcze z takich ulepszeń, które tu miały miejsce, to do tego plotera sobie dorobiłem taki odciąg wiórów, bo jednak strasznie tu się pyliło, jak to ostatnio ciąłem, a teraz myślę, że to zadziała lepiej. Jeden blat, drugi blat i trzeci blat. Także wszystko poszło zgodnie z planem. Teraz jeszcze je muszę odciąć, bo one tu się trzymają na takich małych płetwach. Brakujące trzy fronty już mam gotowe. Myślę, że wyszły całkiem spoko. Tu już ten jeden mam testowy. Tu jest ten kolejny. Jak widać, wyszedł taki sam. Teraz będę brał się za montaż tych klameczek. Tutaj wkręciłem sobie już te śrubki, które trzymają klamkę. I mam nadzieję, że tu widać, jak fajnie klameczka pasuje.
Idealnie. Trzy klameczki już mam wkręcone. Teraz będę musiał zamontować do każdego frontu taką śrubę zamkową. Tu będzie podkładka z jednej strony tu i druga jeszcze tu od środka. Może pokażę tutaj na przykładzie. Tu mamy śrubę tą zamkową, podkładkę. Musiałem tutaj dać tam jeszcze jedną podkładkę od środka, no bo to był problem, bo miałem małą kolizję. Te śrubki, które trzymają klamkę, wystają tu minimalnie. No i one kolidowały właśnie z tym profilem, także musiałem odsunąć to za pomocą tej podkładki. No i teraz jest ok. Tak to sobie teraz ustawiłem. Zaczepiłem tutaj do równa z tą krawędzią. Zapunktowałem. No i teraz będę wiercić. No i dziury wywiercone. Teraz czas na montaż frontu. No już wszystkie małe szufladki mam gotowe. Jeszcze mi zostały trzy te duże i ta jedna tutaj klapa. Teraz taka szybka przymierka, ale wszystko pasuje. Więc można kontynuować wycinanie takich samych. Przeszlifowałem sobie teraz delikatnie te narożniki, no bo tutaj były takie zadziory. No i wszystko jest spoko. Wyszły idealnie. Dalej pracuję nad tymi drzwiczkami. Oczywiście trochę kłopotów to sprawiło, ale teraz jestem na takim etapie. Zawias jest przykręcony za pomocą takich czterech śrubek. Jak widać tutaj źle sobie to wymierzyłem na początku, musiałem to przenieść. Tu jeszcze takie zrobiłem nafrezowanie w głąb. To zrobiłem za pomocą takiej tej frezarki. A od tej strony wygląda to tak. Tu jest zawias i tu jest taka blaszka, kątownik.
I plan jest taki, żeby ten kątownik teraz przyspawać tutaj. No i mam nadzieję, że problem tych drzwiczek będzie rozwiązany i będzie to działać. Także no jak mówię, dało to trochę w kość, zanim wymyśliłem coś takiego, ale wydaje się, że powinno to zadziałać. Drzwiczki już tak sobie wstępnie tu zamontowałem, zdystansowałem wszędzie podkładkami, tak jak to ma być. No i teraz by wypadało to... I teraz wypadałoby to dziabnąć tu od środka. Także przyspawam, no i będzie trzeba sprawdzić, jak to wyszło. No i tak się udało przyspawać tą łapkę. Myślę, że nie wyszło źle. Także teraz z powrotem to... Także teraz trzeba z powrotem przewrócić, złożyć i zobaczymy, jak to wygląda. Chyba można ogłosić sukces. Udało się zrobić i chyba jest już całe zrobione. Jeszcze zostało oczywiście to potem rozebrać, pomalować. No ale wygląda to tak. Tu mamy te szufladki na 7 cm. Oczywiście pełen wysuw. Takie są 4. Tutaj są jeszcze 3 szufladki na 12 cm głębokie. I jeszcze tutaj ta szafeczka, która dała sporo w kość. To jest taki magnetyczny zaczep, typowy meblowy. No i przy okazji jest to ogranicznik, żeby się klapa za bardzo nie chowała. Jeszcze można sobie oczywiście to regulować, jak ma głęboko się zamykać. No ale jest ładnie tutaj równo, więc jest ok. No i myślę, że działa to w miarę sensownie. To jeszcze była taka szybka inwencja twórcza, żeby taki ścinek dołożyć, żeby taką ściankę tu zrobić. Bo pomyślałem, że jak tu będę coś wrzucać, to jakaś tam jest szansa, że mogłoby się coś wyślizgnąć, wpaść pod stolik. No a tu będzie ścianka, no to wiadomo, już to się nie stanie. Także takie jeszcze coś tu na szybko zostało stworzone. A tak to w sumie tyle. Ten stolik zabrał naprawdę dużo czasu, nawet nie sądziłem, że tyle czasu może zejść na to. Udało się, myślę, że już proces malowania nie ma sensu pokazywać. Pokażę, jak już będzie gotowe, bo pewnie też będzie trochę pierdzielenia się z tym, a malowanie jak to malowanie, każdy raczej wie, jak to wygląda. Te fronty planuję zrobić takim właśnie farbą, impregnatem na szaro. No a całą metalową konstrukcję będę malować takim pistoletem, takim malutkim. Dużo nawet nie maluję i wychodzi to spoko. Tam jeszcze mam podkład epoksydowy. Pierwszy pojadę tym podkładem, a później kolorem na czarno. Także myślę, że to powinno dość fajnie wyjść. I mam nadzieję, że już po złożeniu tego stolika, jak się zrobi tutaj porządek, te wszystkie narzędzia poukłada, bo to jest straszny pierdolnik.
Już się powoli gubię, co gdzie jest. Także no. Ale mam nadzieję, że jak się już właśnie te szufladki zrobi, zorganizuję w nich miejsce, to jakoś tak tu będzie lepiej jednak z tym porządkiem. No i będzie można zacząć coś działać, coś frezować, toczyć na bardziej poważnie, no bo już będzie narzędzia, miejsce, będzie wszystko przygotowane. Także mam nadzieję, że będzie coś ciekawego się jeszcze tutaj działo. No i chyba tyle, także w tym odcinku żegnam. Trzymajcie się, cześć.